Dzień dobry, witam was. Dzisiaj zagramy w motory, to będzie taka luźniejsza gra. Będziemy sobie skakali. Ten, kto lubi, to to odcinek dla tych osób. Ja tam już kiedyś grałem w tą grę i ja uważam, że jest super. Mi się bardzo podoba. I kolega będzie z nami grał, tylko troszeczkę jego zacina na razie. Tam jest jego główka już. Ale whip. Oj, troszeczkę nie wywróciło. Zobaczcie. Tutaj jest jeszcze jakieś takie pump track, czy jak to tam się nazywa? Chyba pump track. I zobaczcie, whipa zrobiłem takiego fajnego.
No ja ci go.
O, tutaj jest taka duża rampa. Mogę na niej się fajnie rozpędzić. Oj, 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 oj. A może się rozpędzę bardziej?
A to jest taka rampa.
O kurde, co jest? Gdzie ty byłeś?
Nie wiem, gdzieś wcisnąłem go.
Ale gdzie ty byłeś? O, tutaj. O, widzę, widzę. O. Widać twoje ślady w powietrzu, nie wiadomo dlaczego. Ja sobie wezmę kłada i wam pokażę, jak się kładem jeszcze jeździ. No, weźmiemy o tego. Weź to ścisz. No i widać, o. To jest. Dobra, tutaj.
Się nie ma.
No tam masz y, takie na spawnie. Masz y, krosy i kłady. Oj, a mnie chyba zacięło. O, jednak. O, zobaczcie. Nie, nie da się. Tutaj tak skaczę. Oj, oj, oj. No.
Jest.
Piszcie w komentarzach, yy, z czego chcecie następne filmiki. Ja chętnie będę wybierał wasze propozycje. I do każdego komentarza, który napisze hopki dzisiaj, przypnę serduszko. A, i zostawcie lajka oraz suba z dzwonem, bo jestem nowy na tym kanale, chociaż już mam troszeczkę filmów, ale dzisiaj zacząłem dopiero. Yy, więc no proszę was o wsparcie dla większego rozwoju. I dziękuję bardzo tym, co już zostawili subskrypcję. Chyba, chyba jednego, jedną subskrypcję mam dopiero. Ale dziękuję bardzo tej osobie. No fajna, fajna ta gra nawet, fajna. Nie powiem, że nie. Piłkę masz? O kurde. Widzę. O, ale skoczyłem. Oj, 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 wywaliłem się. Yo. Może osoby, które lubią tak skakać właśnie na motorach, albo kładach, albo czymś, no to może spoda się, spodoba się tym osobom filmik. Dla mnie ta gra taka na, nawet git, ale nie do końca fajna. Tak muszę wyrazić swoją opinię. No ale zawsze warto sprawdzić taką gierkę. Fajne jest to, że można jeździć wszystkimi, jakby nie wszystkimi autami, tylko kładem i crossem. Jest duży wybór. Są trzy rodzaje crossów i trzy rodzaje quadów, jeżeli dobrze pamiętam, tak? Czy coś jeszcze jest? Tak, dokładnie. Tak jak mówiłem. A ja wezmę sobie teraz takiego crossa. I oczywiście mi... O kurde! No i tutaj jeździmy sobie. W jaką polanę? A, no tak. I ja ogólnie na rowerach skaczę, ale nie ma się czym co chwalić. Nie będę się chwalił tym, bo nie ma czym. A, i bardzo was, pro, was proszę, yy, pomóżcie mi wbijać te subskrypcje i wyświetlenia na kanałach, bo zbieram na Kirina, na hulajnogę elektryczną Kirina G cztery. Czyli G dwa, G cztery, G dwa. Przepraszam was bardzo za pomyłkę. Ale każdy się myli.
No ja tutaj sobie skoczę tą rampę dużą. No, tak jak wspominałem, ten filmik taki luźniejszy dzisiaj. No ale za to fajny. Mi się tam podoba.
I spokój.
No, ża- żadnych emocji teraz w tym. Już nie, nic nie trzeba robić jakiegoś zaawansowanego. Nie trzeba chodzić tak jak wcześniej i w poprzednim odcinku, chyba w pierwszym, zbierać drewno. Tylko to jest taki, tylko to jest tak, taki luźniejszy, nie trzeba uciekać przed jeleniem jakimś na dwóch łapach.
Myślą.
Jak chcecie, to obejrzyjcie sobie poprzednie odcinki, jak wam się podoba. Jak wam się podobają moje filmiki. No a jak nie, no to, to trudno, nie zachęcam nikogo. Nie będę zmuszał do oglądania. No ale dla, dla rozwoju bym poprosił łapkę w górę i subskrypcję z dzwonem. Bo jestem nowy. No i myślę, że na tym zakończymy odcinek, bo z tego nie będę robił długiego jakiegoś odcinka. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Siema.